Lekcja z Interteatrem.
Kochamy teatr!
Grupa teatralna Oddech. Na morzu. Znudzone dzieci na placu zabaw stoją na zabawce imitującej statek.
Ale nuda. No, zgadzam się z tobą. Może pobawimy się? Tylko w co? Zabawkami. Na przykład porzucamy do morza, kto rzuci najdalej.
Super pomysł!
Dzieci rzucają na ziemię plastikowe butelki i inne śmieci.
Rzucaj.
E, dziewczyny, tak nie można!
Eee, tylko przynudza. Psujesz zabawę.
Wyrzucone śmieci uformowały wielką stertę.
Patrzcie, jakie piękne morze!
Tak, piękne, ale bardzo zaśmiecone.
E, tam przesadzasz.
Jedna dziewczyna wskakuje do morza śmieci.
Gdzie jest Bianka? Co się z nią stało?
Coś rusza się w śmieciach.
Popłyńmy ją poszukać.
Uratujmy ją!
Dzieci próbują uratować koleżankę. Wyciągają ręce, przeczesują morze śmieci.
Kapitanie, widzę ją!
Podaj kij ratowniczy.
Tak jest, kapitanie!
Chłopak wyciąga kij ratowniczy.
Bardziej w prawo! Bardziej w dół! Bardziej w górę! Bardziej w górę! W dół! W górę!
Dziewczynka w sukience z rybimi łuskami wyciągana jest na pokład.
Bianka, daj mi rękę! Daj mi rękę!
Uratowaliśmy ją.
Tak jest, kapitanie!
Bianka,
Bianka, nic ci się nie stało? Nie widać, nie jestem Bianką, jestem złotą rybką i spełnię wasze trzy życzenia.
chcemy no nową łódź.
Chcemy mieć nową łódź!
Proszę.
Ale piękna łajba.
W końcu nie jest dziurawa! Jaka ona jest piękna!
Widać piękną łódź.
Kapitanie, ugrzęźliśmy w mule!
Widok na statek, który zakopany jest w mule.
Rybko, czy nam pomożesz? Oczywiście.
Rybka odkopuje statek z mułu.
Dziękuję. Ale co to w morzu zostało?
Dzieci patrzą na zaśmiecone morze.
To są wasze zabawki, czyli śmiecie, które wrzuciliście do morza dla jakiejś zabawy.
Powiedziała brudna od mułu rybka.
Złota rybko, czy możesz y, posprzątać te śmieci?
Tak, ale tylko z waszą pomocą.
Tak!
Dobrze!
Dzieci zaczynają sprzątać śmieci. Zbierają butelki, folie i wrzucają do wielkiego worka, który wynoszą do kosza. Morze jest czyste. Na morzu. Grupa Teatralna Oddech ze szkoły podstawowej numer siedemdziesiąt w Poznaniu. Reżyseria Karolina Kmieciak. Projekt Lekcja z Interteatrem dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego pochodzących z Funduszu Promocji Kultury. siedemnasty Festiwal Młodego Teatru Wielkopolski Dzień Dobry Sztuko dwa tysiące dwadzieścia dwa sfinansowano ze środków samorządu województwa wielkopolskiego.